Witam Was, moi drodzy, serdecznie na moim kanale Przemyślenia Vlog. Dzisiejsze przemyślenia są następujące, takie, że kanał na YouTubie Przemyślenia Vlog zostaje zawieszony do odwołania, nawet nie wiem do kiedy, ciężko mi jest to określić. Mianowicie dlaczego? Ponieważ filmiki, które wrzucałem z cyklu, że mam doła i takie tam, po prostu to nie ma sensu tak wrzucać tych filmików, bo większość to twierdzi, że to jest użalanie się nad sobą. W ten sposób y, wołam y, o pomoc i tak dalej, żeby mi ludzie pomogli. Poznałem nowych y, znajomych i z nowymi znajomymi chcę nawiązać więzi takie koleżeńsko-przyjacielskie i z nimi się trzymać, bo to oni mi dali do myślenia, że trzeba odciąć się od starych znajomych. Oczywiście w grupie znajomych znajdują się takie osoby, takie jak Monika, Angelika, Marta, Kuba, Krzysiek, Nikola, Amelka, no i po prostu i Agata, i jej mama. Oczywiście chciałbym serdecznie tym osobom podziękować i chciałbym jeszcze powiedzieć, że kanał na YouTubie zostaje, ale nie będą się pojawiać filmiki regularnie, ponieważ chcę odpocząć, chcę po prostu z tymi osobami, które wymieniłem, chcę yy, spędzać miło czas w, w miarę możliwości ich czasu i mojego, bo podjąłem nową pracę, nie mogę powiedzieć jaka to praca, bo nie chcę na razie zapeszać i nie powiem wam jaka to praca, bo nie chcę mówić i tak dalej, ale powiem, że w nowej pracy czuję się dobrze, byłem wczoraj pierwszy dzień w pracy nowej, było zajebiście, elegancko, sympatycznie, choć na początku bałem się y, pójść do nowej pracy, no ale się przekonałem po rozmowie z pewnymi osobami, tam z pisaniem i tak dalej. A, i jeszcze chciałbym podziękować też Renacie za to, że wspiera mnie, oczywiście o niej zapomniałem, ale to sobie przypomniałem, dlatego tak powiedziałem tak w odstępie, ale myślę, że Renata się nie obrazi. Także moi drodzy, kanał na YouTube zostaje, ale też y, chciałbym powiedzieć, że no niestety na, na filmikach typu y, co u mnie słychać i tak dalej, rzad, mało co oglądają ludzie. No ale moi drodzy, tutaj nie chodzi o to, żeby ktoś je oglądał i komentował wulgarnie, bo zdarzają się wulgaryzmy. No ale moi drodzy, to nie o to chodzi. Chciałbym też powiedzieć, że film, y, filmiki będą się zmieniać.
No, tutaj chciałbym też podziękować mojej kuzynce Agnieszce, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Ona też mi dużo pomaga, wspiera mnie. No i powiem szczerze, że Agnieszka, moja kuzynka, to jest taka moja przyszywana kuzynka, ale ją traktuję jako siostrę, przyjaciółkę i z nią mi się bardzo dobrze, <clears throat> dobrze rozmawia, także pozdrawiam Ciebie, Agnieszka. I chciałbym też powiedzieć, że jak mam problem, to albo sobie rozmawiamy na WhatsAppie, albo na, spotykamy się, żeby porozmawiać, bo życie realne z przyjaciółmi, ze znajomymi jest bardziej, bardziej dla mnie potrzebne niż życie internetowe i, spotyk- i pisanie na Facebooku, czy Instagramie, czy <clears throat> WhatsAppie. Ja rozumiem, że jest pandemia, COVID i tak dalej, ale też, moi drodzy, warto wyjść, spotkać się ze znajomymi, tak jak ja to uczyniłem w Sylwestra. Się dobrze bawiłem, było świetnie. Mam nadzieję, że powtórzymy jeszcze raz taką imprezkę. No, moi drodzy, zaczynam życie towarzyskie, choć powiem szczerze, że u mnie życie towarzyskie takie trochę skomplikowane było na początku. Bałem się pójść do znajomych na Sylwestra, ale powiem szczerze, że przekonałem się, było świetnie. Także dziękuję moim znajomym, że mi pomogli się otworzyć na nowe znajomości. Pogadaliśmy, pośmialiśmy się, pograliśmy w karty, w, tam po, posłuchaliśmy muzyki, było super sympatycznie. Moi drodzy, dlatego też kanał na YouTubie zostaje zawieszony na jakiś czas, nie wiem na ile, ale cóż, trzeba rozgraniczyć życie realne i życie internetowe. Ja teraz stawiam na życie realne dzięki tym osobom, które wymieniłem. One mi pomagają wdrożyć się w życie dorosłe, w życie towarzysko dorosłe, bo ze starymi znajomymi było tak, że oni mnie cofali do tyłu, że tak powiem, cofali mnie w rozwoju, a z tymi nowymi znajomymi pnę się do góry, zdobywam szczyty, zdobywam nowe osiągnięcia życiowe, myśleniowe i zaczynam inaczej myśleć. Także tym osobom, które wymieniłem, dziękuję bardzo serdecznie. A tak ogólnie u mnie wszystko w porządku, ja mam nową pracę, jest ok, sympatycznie jest. Jutro idę do kolegi odebrać monitor, to znaczy telewizor, który pożyczyłem mojemu koledze. A mianowicie dlaczego? Ponieważ zakupiłem sobie konsolę Pegasus Nintendo Entertainment System i ta konsola nie obsługuje współczesnych telewizorów, tylko telewizory C R T, czyli dawne telewizory z tyłkiem, że tak powiem.
No i płaskie L C D z cinczami. Także tutaj bym, będę musiał jutro pojechać do kolegi i będziemy grać w Super Mario na Pegasusie z dawnych lat. Oczywiście zrobię ręce, recenzję Pegasusa przenośnego, jak i Pegasusa stacjonarnego. Mam dwie konsole, przenośną i stacjonarną. Także zrobię tutaj yy, takie zagadnienie, która konsola jest lepsza. <clears throat> Wymienię plusy i minusy, także zobaczymy, pożyjemy. Także wyczekujcie odcinka z Pegasusa i tak dalej. No jutro może będzie Pegasusowo, Nintendowsko. Yy, po-, zaraz wam pokażę nawet, czekajcie, o. Jak widzicie, tutaj za mną jest obrazek, y, Nintendo Entertainment System z parunastu lat, chyba, chyba trzydziestu pięciu bodajże, czy trzydziestu. Tak się ta gra prezentuje, możecie sobie zobaczyć. Oczywiście też będzie, e, moi drodzy, kurde. No dobra. Kurde. Też będzie reklama Nintendo, Pegasusa. Także zobaczymy, pożyjemy. No to co, moi drodzy, to by było na tyle w podziękowaniu. U mnie w porządku, ja mam się bardzo dobrze. Sympatyczna atmosfera jest. No dzisiaj miałem takie, e, stresujący dzień, ponieważ musiałem odreagować, e, stresujący dzień w pracy. Się stresowałem, że mi może nie pójść i tak dalej. No jak wiadomo, przy fobii lękowo-społecznej to różnie bywa. Powiem szczerze, że się kurde stresowałem, że mi może nie pójść, ale myślę, moi drodzy, że w nowej pracy mi pójdzie lepiej i będzie zajawkowo zajebiście, sympatycznie będzie, może poznam nowych ludzi jeszcze bardziej, w sensie ludzi poznam takich innych niż zwykle do tej pory. Nie chcę się zamykać na to, y, na swoje środowisko, które mnie otacza, czyli moich y, now, nowo, staro, nowo poznanych znajomych, tylko chcę jeszcze innych znajomych poznać. Dlatego też postanowiłem trochę się odciąć od internetu i po prostu wyjść do ludzi, tak jak tutaj mi parę osób mówiło, żeby wyjść do ludzi, się nie zamykać, a nie siedzieć w internecie. Także moi drodzy, taka dygresja mi dzisiaj naszła, a mówię, dobra, nagram ten filmik i zobaczymy, jak ten filmik będzie odebrany, żeby nie było, że się ciągle co chwilę użalam. No ale moi drodzy, czas y, zacząć brać życie w swoje ręce. Nikt tego życia za mnie nie przeżyje. Myślę, moi drodzy.
że będzie zajedwabiście, także pozdrawiam wszystkich serdecznie zgromadzonych na moim kanale i pozdrawiam wszystkich moich widzów na YouTubie, pozdrawiam wszystkich znajomych na Facebooku. Oczywiście link do tego filmiku będzie umieszczony na Facebooku i oznaczę wszystkie osoby, które są na mojej liście na Facebooku. Mam nadzieję, że go obejrzą i zrozumieją, dlaczego się też nie odzywałem. A dlaczego się nie, nie odzywałem do znajomych na Facebooku, na Instagramie i dlaczego filmików nie nagrywałem? Ponieważ miałem stany depresyjne, źle się czułem, nie chciałem z nikim gadać. Po prostu po co ja mam się pierwszy odzywać, skoro i tak ludzie nie mają czasu pisać ani dzwonić. Dlatego też się nie odzywałem. Dzisiaj chciałem pogadać sobie z koleżanką, z Klaudią, to też mnie olała i niby taka z niej przyjaciółka, mhm. Pra-, prawdziwy przyjaciel czy przyjaciółka by odebrała telefon, poświęciłaby swój czas, yy, cenny czas, który ma. Zamiast, zamiast coś innego porobić, mogłaby ze mną pogadać, ale nie, no co, bo po co. Dlatego postanowiłem się nie odzywać, mieć wywalone, że tak powiem, bez yy, obrażania tu nikogo. Dlatego też postanowiłem się nie odzywać. Jeżeli się nie odzywasz, to myślę, że nie zależy ci na mojej znajomości. A jeżeli, masz, jeżeli ludzie mają się do mnie odzywać, jak coś chcą, trudno, to ja też się będę odzywał, jak coś chcę. Mam prawdziwych znajomych, przyjaciół, najbliższych przyjaciół, którzy mi pomagają, wspierają. I to im powierzam swoje sekrety, które mogę powiedzieć, ale Klaudii, mm, Klaudia to tylko koleżanka, nic więcej. Niby była przyjaciółką, mhm. Gdyby była przyjaciółką, to by poświęcała swój czas. A tak trudno się mówi. Mam nadzieję, że będzie spoko, luzik, arbuzik, że tak powiem. Będzie w porządku. Także jak coś, to moi drodzy, będę was w krótkim filmiku informował. Taki vlog pogadankowo-wieczorny. Dziękuję. Zapraszam, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. I jedno słowo, moi drodzy, ogłoszenia duszpasterskie na YouTubie. Moi drodzy, jeżeli byście chcieli ze mną porozmawiać, ja nie gryzę. Owszem, można porozmawiać, pożartować, pośmiać się. Jeżeli chcecie mnie znaleźć, żeby porozmawiać, napiszcie na Facebooku, na Instagramie, na, na Gadu Gadu, na Skype'ie. Oczywiście Skype'a rzadko używam, ale używam Facebooka, Instagrama. Możecie do mnie napisać. Link do Facebooka i Instagrama jak zwykle będzie podany w opisie filmu. Ja jestem otwarty na nowe znajomości, można ze mną porozmawiać, pośmiać się. Możemy się czasem nawet spotkać, jeżeli ktoś jest z Trójmiasta, można pogadać.
spotkać się, miło spędzić czas. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Miło było się do Was odezwać, moi drodzy. Na razie, cześć!
Nie chcesz utrzymywać kontaktu? Okej, nie będę pisał. Nie chcesz się nie odzywać, to się nie odzywaj. Ale jak będziesz w potrzebie, to też się tego trzymaj, aby się nie odzywać. Bo jak chcę pogadać, to słyszę, co? Nie mam czasu, nie chce mi się gadać, zajęty, zajęta jestem. Dlatego, moi drodzy, jeżeli chcecie pogadać, a nie macie czasu, to najwidoczniej nie jestem osobą kompetentną do rozmów. Tak ostatnio odniosłem wrażenie. Możecie z tym się nie zgodzić, ale taka jest prawda. I nie, i jeżeli będziecie mówić, że taka nie jest prawda, okłamujecie siebie, jak i zarówno mnie. Także, moi drodzy, zastanówcie się, co chcecie powiedzieć, napisać, żeby kogoś nie urazić. Także z pozdrowieniami dla tych, którzy unikają wszelakich relacji z kimkolwiek. Pamiętajcie, że w dobie pandemii koronawirusa relacja jest w szczególności ważna z bliskimi, z przyjaciółmi, czy też z rodziną, czy, czy ze znajomymi, bo bycie samemu w czasie pandemii grozi samookaleczeniem swojej psychiki. Żeby porozmawiać, to akurat jest dobry czas w, we wszystkich sytuacjach, bo samemu być i rozmyślać o swoich problemach to nie jest dobre. Także, moi drodzy, pamiętajmy, żeby się zwrócić do zaufanych nam osób, czy to rodziny, czy to mamy, taty, babci, dziadka, kuzynki, kuzyna, brata, siostry, przyjaciółki, przyjaciela. Bo jak będziemy wszem i wo- wobec opowiadać wszystkim dookoła, co nas męczy, co nas smuci, to nikt nam nie pomoże, a nawet gorzej. Wyśmieje nas, czy to publicznie, czy to w-, może wyśmiać nas w internecie. Ale pamiętajmy, obroną jest to, żeby nie odpowiadać agresją na agresję, bo agresja rodzi agresję. Pamiętajmy, szacunek, akceptacja, zrozumienie i wsparcie. Otaczajmy się takimi ludźmi, k-, na których nam zależy i tym osobom, które na nas zależy. Ja to zrozumiałem w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Także z pozdrowieniami dla tych osób, które są wymienione w tymże filmie, będą wiedzieć, o kogo chodzi. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam, na razie, cześć. To akurat był filmik podsumow-, podsu-, podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwa tysiące dwudziestego drugiego, relacje międzyludzkie. Także pozdrawiam serdecznie, na razie, cześć.